Witam Was w kolejnym odcinku Stodoła Garaż. Ci, co są na bieżąco, wiedzą, co będzie dzisiaj tematem odcinka, ale dla nieuświadomionych powiem, że z tego silnika wydmuchiwany jest olej z kolektora wydechowego, więc w dzisiejszym filmie będziemy próbowali zlokalizować, skąd ten olej w tym wydechu się w ogóle bierze. No na początek podkręcamy sobie tutaj wszystkie pokrywki i zobaczymy, jak wyglądają luzy na trzonkach zaworów, a później najprawdopodobniej zdejmiemy całe głowice. Akurat tutaj zawór był podparty, tutaj mamy luźny i szczerze mówiąc, one już rękami chodzą, więc najprawdopodobniej prowadnice są zużyte. Pewnie wam tego nie pokażę, ale musicie mi wierzyć na słowo, że one po prostu chodzą. No więc pewnie zdejmujemy czapkę i zobaczymy, jak to dokładnie wygląda. Także ściągamy kolektor wydechowy i zajrzymy do głowic, co tam się dzieje w środku na zaworach wydechowych. No i słuchajcie, zdjęliśmy kolektor wydechowy i zobaczcie, co tu się dzieje. Na przykład w tym cylindrze wygląda, że być może zawór był wymieniany, ale prowadnica na pewno nie, bo zobaczcie, że to jest wszystko nagarem sklejone. Kolejny cylinder, też trzonek, wygląda na czysty, ale prowadnica już zanagarowana. Tak samo i w tym. Ten też wygląda podobnie, ale na przykład w tym, nie wiem, czy uda mi się to pokazać, bo mi przeszkadza tutaj prądnica. W ogóle trzonek też jest zabrudzony, ale prowadnica wygląda trochę czyściej. W ogóle cały ten dolot jest czysty. Być może, że coś tutaj było robione. Zobaczcie, jak mokre są te wszystkie porty. Po prostu wszystko jest zalane. Ten jest co dziwne, tak najsuchszy, ale też delikatnie z niego coś tu się poci. Więc kolejny etap, co? Ściągamy głowicę.
Ty.
Słuchajcie, zdjęliśmy dolot. I wszystkie doloty tak samo są mokre. Niektóre zawory to po prostu aż są pozalewane. A tutaj widać, że ten nawet chyba coś tutaj mu się cofało, bo jest strasznie zanagarowany. No jedyna czysta głowica to w sumie ta, ale też tam zawór jest mokry. Więc zabieramy się za zdjęcie pierwszej głowicy i zobaczymy, co tam się dzieje w środku. Mamy już zdemontowane tutaj wszystko.
Przygotowane do ściągnięcia głowicy. Więc odkręcamy pozostałe tutaj cztery śrubki i cała głowica pójdzie nam w górę. No i uwaga, ściągamy gadzinę. Trzymasz? Cylinderki faktycznie są nówki. A głowicę zaraz sobie obejrzymy. Głowice na pierwszy rzut oka też nie wyglądają źle. Ciekawy jestem, jakie tutaj powinno być wystawanie bądź zapadnięcie tych zaworów. Ale zaraz może z książeczki coś ciekawego wyczytamy. Ale najpierw ją sobie rozzbroimy i wyciągniemy, zobaczymy, jakie są luzy na prowadnicach. No i słuchajcie, rozbroiliśmy głowiczkę, wyczyściliśmy to wszystko. I okazuje się, że zobaczcie, na zaworze dolotowym ten luz nie jest taki duży, ale jest. Więc ta prowadnica jest wywalona. Gorzej jeszcze wygląda zawór wydechowy, bo zobaczcie, on tu już ponad milimetr, nawet dwa, albo może i lepiej chodzi. Więc ktoś, kto robił tutaj ten silnik ogólnie i głowicę, powymieniał w ogóle zawory, bo zawory widać, że są nowe. Nie wiemy, czy tak samo gniazda przypadkiem tutaj nie były wymienione, bo też te przylgnie wyglądają bardzo dobrze, ale natomiast też nie wykonał w ogóle żadnego docierania tych zaworów. Więc my wymienimy prowadnicę, pewnie podocieramy te zawory i będziemy mogli to wszystko złożyć z powrotem. Tylko że tych głowic mamy do zrobienia tutaj aż sześć. No i słuchajcie, wszystkie głowice są już wyjęte. Nie rozbezpieczaliśmy ich nawet e, jak na razie, bo skoro w jednej głowicy jest taki manewr zrobiony, to myślimy, że w pozostałych będzie podobnie. Z tym, że jedna z głowic, pierwsza, na pierwszym cylindrze, ma tutaj coś, czy robione gniazda, czy coś tu jeszcze było robione, bo chyba musimy zmierzyć dokładnie, ale tu jest w ogóle jakiś nadwymiar zawór. No i jeszcze ciekawe rzeczy się dzieją w samym silniku. W silniku dzieją się takie ciekawostki, że ten cylinder jeszcze jako tako wygląda, a na przykład zobaczcie ten. Widzicie, jakie tam są wżery i ogólnie na całej gładzi. Akurat jak sprawdzaliśmy kamerą, to sprawdzaliśmy pierwszy cylinder, który wygląda najlepiej chyba. I właśnie, a przynajmniej tutaj od tej strony, gdzie tylko kamerą widziałem, bo nie braliśmy, nie mieliśmy lustra, żeby obejrzeć cały cylinder. I ten, który też tutaj właśnie nie wygląda źle, a pozostałe cylindry, tak jak widzicie właśnie na przykład na przykładzie tego, ma po prostu tutaj Mocne wżery. No i musimy podjąć parę decyzji co do tego silnika. No i słuchajcie, nie było mnie tutaj z trzy dni. Dużo się nie zmieniło, bo nie miało co się zmienić, bo były podejmowane decyzje, co z tym wszystkim robimy. Ale w międzyczasie tutaj została ściągnięta osłona tunelu. Wszystkie oczywiście przewody wtryskowe. No i teraz co tutaj dalej będziemy robili? Na pewno zdejmiemy te tuleje. Blok już został po to specjalnie wymyty, żeby tutaj się nic do środka nie nasypało, więc będziemy ściągać tuleje. No i oczywiście musimy się zająć tymi nieszczęsnymi głowicami. Tutaj je po prostu całkowicie musimy rozzbroić, e, czyli odkręcić te górne najprawdopodobniej e, dekle wszystkie, podzielić tą głowicę, żeby dać je po prostu do naprawy. A co tutaj z tymi głowicami będzie konkretnie robione? Tak jak widzieliście, są luzy na tych prowadnicach, więc wszystkie prowadnice we wszystkich głowicach zostaną wymienione i być może, że tutaj będzie wymienione w niektórych gniazda, bo po prostu te zaworki niektóre są troszkę niżej osadzone, nie są na gładko z głowicą, a chcę, żeby to wszystko było tak jak, że tak powiem, nowe, więc jak już mamy te głowice na wierzchu, no to to wszystko zostanie wykonane. <clears throat> My musimy je tylko teraz rozzbroić i pojadą do odpowiedniego zakładu, żeby je w pełni zregenerować. Więc ja się zabieram po prostu za robotę. No i słuchajcie, rozbrajamy głowicę. Jak to zrobić? Ściągamy konika, oczywiście zgniatamy sprężynę i wyciągamy zameczki. Jak wyciągniemy zameczki, ściągamy talerzyk i te dwie sprężyny, które tutaj się znajdują pod tym talerzykiem. No i jak macie ściągnięte już sprężyny, to całość tutaj wystarczy delikatnie podważyć. Jak się zluzuje, to wszystko nam pięknie, zobaczcie, schodzi. No i tutaj są te podkładeczki, kielichy na sprężyny, które są właśnie uszczelniane tutaj o takim oto uszczelnionkiem. Więc teraz to wszystko należy ładnie, pięknie umyć. I jeszcze odkręcamy tutaj wszystkie szpilki, żeby tutaj nie było przeszkód do czyszczenia i żeby oczywiście tych szpilek nie zniszczyć gdzieś tam przy transporcie czy montażu tych nowych prowadnic. Więc zabieramy się za czyszczenie. No i słuchajcie, trochę wstępnie poczyściliśmy tę głowicę. To wam pokażę.
Bo jest po prostu najczystsza. Resztę musimy jeszcze podoczyszczać. Ale zobaczcie, jak skomplikowany jest tutaj ten odlew. Zobaczcie, ile tu jest kanałów powietrznych, przez które powietrze przechodzi, żeby całą tą głowicę wychłodzić. Zobaczcie. Tutaj normalnie są tylko lite kawałki tej głowicy, gdzie wchodzi, wchodzą zawory, a reszta to jest po prostu wszystko ażurowe, żeby mogło właśnie przepływać powietrze i ją chłodzić. Ważne jest to, aby to wszystko do czysta wyskrobać, bo inaczej ta głowica nie będzie prawidłowo chłodzona. Reszta jeszcze mamy do czyszczenia mocno. Tu zostało bardzo dużo jeszcze tych zanieczyszczeń, zobaczcie. Wszystko to trzeba dosłownie skrobać i myć. Więc my na razie oddamy je do zrobienia, a później je wszystkie dokładnie wyczyścimy, żeby wyglądały mniej więcej tak jak ta, a nawet czyściej. Słuchajcie, zobaczcie, jak to wyglądają pokrywki w ogóle w tym silniku. No, przejechana jest delikatnie na lustrze, ale widzicie, w ogóle w niektórych miejscach nie bierze, a w niektórych, o, tak jak tutaj, już widać, że szlifuje. No, zaraz to wszystko wyrównamy ładnie. No i zobaczcie, tak to wygląda po szlifowaniu. Tutaj jeszcze w rogu tylko mi zostały takie dwa malutkie centki, ale nie chcę już tego rwać. Na pewno już będzie szczelnie. Jak głowicę poczyściliśmy delikatnie, to teraz zabieramy się za wyciąganie poszczególnych tłoków. One tutaj mają takie fajne nacięcia, oczywiście, żeby je wyciągać, ale nie mamy specjalistycznego sprzętu, więc we dwóch szarpiemy je do góry. No i tak to wygląda po ściągnięciu. Tutaj mamy zamki równo, także możliwe, że ktoś też przy montażu trochę nawalił. Ale najlepszy numer jest z cylindrami. Patrzcie, cylinderki. To jest szósty. Mamy o-ring. Piąty. O, mamy o-ring. Luźny to luźny, każdy tutaj z innej parafii dosłownie jest. Piąty cylinder mamy o-ring, a trzeci cylinder. A po co o-ring, też będzie szczelnie. Drugi mamy i pierwszy też mamy. No ale ktoś tutaj przy składaniu naprawdę o-ringu nie założyć. Za drogi był czy co? Zostały wykręcone wszystkie szpilki, żeby poczyścić tutaj te wszystkie powierzchnie styku cylindra z blokiem. Tak samo i tutaj zostały wyczyszczone te powierzchnie do o-ringów. Teraz czyścimy szpilki. Oczywiście przed wkręceniem smarujemy je delikatnie olejkiem.
Dokręcamy do bloku i za chwilę będziemy zakładać z powrotem cylindry. No i słuchajcie, cylindry wróciły wszystkie na swoje miejsce. Okazało się, że wcale to nie było aż tak strasznie pokorodowane. Okazało się, że to jest tylko jakaś rdza powierzchniowa, więc wszystkie cylindry wróciły na swoje miejsca. Z tym, że oczywiście musieliśmy wymierzyć komory spalania. Na początku zawierzyliśmy poprzednim mechanikom, no ale postanowiliśmy to jednak przemierzyć i okazało się, że wszystkie cylindry były do opuszczenia. Co to oznacza? Chodzi o to, że między płaszczyzną tłoka a płaszczyzną cylindra musi być odpowiednia odległość. Ta odległość ma wynosić od jeden i dwa dziesiątych do jeden i cztery dziesiątych milimetra. Przy pomocy takiego fajnego urządzonka sobie mierzymy tutaj ten, tą różnicę wysokości. I nie wiem, czy uda mi się to pokazać, ale jak widzicie, jak się dociśnie, jest dokładnie jeden i trzy milimetra. Wszystkie cylindry zostały tak ustawione, a wysokości tych cylindrów regulujemy przy pomocy takich podkładek. Ich są różne grubości, od jednej dziesiątej do nawet czterech dziesiątych milimetra i w zależności od tego, co potrzebujemy, to podkładamy tutaj pod sam cylinder. Więc teraz zabieramy się za złożenie głowic. No i słuchajcie, głowice mamy, przyjechały. We wszystkich zostały wymienione prowadnice. Na tych zaworach tutaj już nie ma ani grama luzu. W czterech głowicach też były wymienione gniazda. Zawory są tutaj na gładko, z płaszczyzną. Zawory ładnie podocierane. Także wszystko będzie jak najbardziej szczelne. Zostały też ładnie wymyte przez firmę już. My je troszkę tylko delikatnie jeszcze podoczyszczaliśmy, powyskrobywaliśmy, bo niektóre tutaj syfy były tak twarde, że po prostu było trzeba skrobać. Więc zabieramy się za składanie tego wszystkiego. Zawory oczywiście były przesmarowane delikatnie olejkiem, żeby nie pracowały na sucho na starcie. Wszystkie powierzchnie wyrównane. I teraz jak się zabieramy za składanie tego? Tutaj pomiędzy tymi elementami zauważyliśmy się, że znajduje się jakiś lakier, który oczywiście musieliśmy zerwać cały, więc będziemy to z powrotem sklejać tak jak było, z tym, że skleimy to na hermetyk. Więc w pierwszej kolejności odtłuszczamy tutaj całą tą powierzchnię, smarujemy delikatnie hermetykiem i sklejamy tak jakby te elementy ze sobą. No i zobaczcie, mamy Wszystko ładnie posmarowane hermetykiem w miejscach styku. Starajcie się to nałożyć jak najcieniej, bo i tak i tak go po prostu powyciska. Więc teraz składamy do siebie te dwa elementy. Teraz jak elementy są złożone, to zakładamy tutaj na prowadnicę, jak widzicie, O-ring siedemnaście na trzy. Następnie zakładamy na to szklaneczki, oczywiście sprężyny mała i duża, i na to talerzyk. No i jak macie sprężynkę ściśniętą, to już oczywiście wystarczy tylko wziąć zameczki, włożyć je, równiutko je rozłożyć, żeby były takie same przerwy pomiędzy nimi, żeby po prostu olej przeciekał swobodnie z jednej i z drugiej strony po trzonku, żeby smarował dokładnie ten zawór. No i głowica już praktycznie poskładana. Teraz od razu zakładam je na cylindry. Zakładam oczywiście podkładki, nakrętki i dociskam całą tą głowicę z siłą tam dwudziestu do trzydziestu niutonometrów, żeby to się wszystko, że tak powiem, docisnęło, ten hermetyk się, że tak powiem, ułożył, wycisnął i żeby to wszystko do siebie ładnie dolegało. No i głowica już jest dokręcona do sklejenia. Dlaczego jej nie dokręcam od razu, że tak powiem, z siłą, która powinna tutaj być zastosowana? Ze względu na to, że głowicę będziemy dokręcać dopiero po przykręceniu kolektora dolotowego, jak i wydechowego, żeby wszystkie otwory nam się tutaj ładnie poustawiały, tak jak to się robi w sześćdziesiątkach, jak też głowice wszystkie są oddzielnie, żeby nam wszystko ładnie się spasowało. Ja zabieram się za resztę głowic. No i słuchajcie, bym prawie zapomniał Wam powiedzieć, że oczywiście przed założeniem głowicy dokładnie czyścimy tutaj tą powierzchnię tak samo na głowicy, bo pamiętajcie, że nie idzie tutaj żadna uszczelka, więc tutaj musiało być to powierzchnię naprawdę idealnie, praktycznie czyściutkie. I dodatkowo oczywiście przed przykręceniem nakrętek tutaj na szpilki dajcie kapkę oleju, żeby po prostu to się wszystko ładnie Wam obracało, a nie, daj Boże, blokowało na szpilce, bo będzie to fałszować moment dokręcenia szpilek. Więc ja zabieram się za ostatnią głowiczkę. Wszystkie głowice mamy już na miejscu, więc zabieramy się za ich powolne zbrojenie we wszystkie szpilki, od wtrysków, od kolektorów z jednej i z drugiej strony. I zdejmujemy już teraz tutaj koniki, żeby założyć osłony lasek popychaczy i same laseczki. Następnie zluzujemy wszystkie głowice, założymy kolektor dolotowy, wydechowy, ustawimy na śruby, żeby to wszystko do siebie pasowało i będziemy za chwilę dokręcali Wszystkie głowice już na odpowiednią siłę. No i słuchajcie, mamy jeden jak i drugi kolektor już na miejscu. Będziemy zabierać się za dokręcanie głowic. Jak widzicie, tutaj w jednej głowicy nie ma zaworu, bo za chwilę to też po dokręceniu tych pięciu głowic będziemy ściągać, ale to za chwilę o tym Wam opowiem, dlaczego to wszystko tak się dzieje. Zabieramy się za dokręcanie ich. Wszystkie śruby dokręcamy na krzyż na dziewięćdziesiąt niutonometrów. Z tym, że trzeba robić to bardzo stopniowo. Ja tutaj będę po prostu dokręcał to co dwadzieścia niutonometrów przy każdym przejściu i wszystkie po kolei będę dokręcał. No i słuchajcie, głowicę dokręciliśmy. Na razie jeszcze tych kolektorów nie ściągamy. Montujemy tak naprawdę co możemy, bo czekają po prostu na część do tej głowicy. Więc teraz zabieramy się za dokręcenie samych koników. Oczywiście laski wcześniej już też zostały zamontowane i ich osłonki. Więc teraz nakręcimy nakrętki i będziemy wszystko tutaj dokręcać dalej, żeby to wszystko już przygotować. Coraz tego bliżej odpalenia jesteśmy, ale jeszcze to trochę potrwa. Koniki na miejscu, przyłapane już porządnie. To teraz można je dokręcić na czterdzieści niutonometrów. A co tutaj się dzieje z tą głowicą? Jak widzicie, już jest poskładana z powrotem, ale co tutaj było nie tak? Jak sobie cofniecie film, to zobaczycie, że ten talerzyk był tutaj mocno zapadnięty względem zaworu powierzchni. I przyczyną okazały się być zamki. Nie wiem, czy to zobaczycie, ale zobaczcie, że ten tutaj jest w ogóle z innej parafii, jest nie dość, że innej szerokości, to ma jeszcze inne średnice i to była przyczyna źle stojącego tego talerzyka. Teraz już zamówiliśmy, jak widzicie, nowe i wszystko jest tak, jak być powinno. Więc zakładamy tą głowicę i skręcamy w końcu kolektory. Kolektor dolotowy założony, wydech już zaraz będzie się przykręcał. Mieliśmy jeszcze drobny problem ze śrubką, ale już jest temat ogarniany. Głowica już jest też przykręcona. Wyregulowałem oczywiście już na wszystkich cylindrach luz zaworowy. Luz zaworowy w tym silniku wynosi zero przecinek trzy milimetra. Teraz jeszcze zostało przykręcić tutaj pokryweczkę na nową oczywiście uszczelkę korkową, a uszczelkę sobie jeszcze dodatkowo przyklejamy tutaj do pokrywki na hermetyk, żeby po prostu przy następnej regulacji nie układać tych uszczelek, nie kombinować, tylko ona się przyklei do pokrywki, a z kolei od samej tutaj głowicy bez problemów nam się odklei i odejdzie. Więc przyklejamy te dekielki i będziemy zabierać się za montaż tutaj przewodów wtryskowych i wszystkich obudów. No i słuchajcie, nie chciałem zanudzać.
Ale silnik już poskładaliśmy. No i postawiliśmy sobie oczywiście zbiorniczek na swoim miejscu. I co? Się okazuje, że z przewodu się leje. I zobaczcie, oczywiście przewód był w stalowym pancerzu, ale zobaczcie, co tu się w nim dzieje. Widzicie? Jak to miało nie cieknąć? Po prostu tylko było kwestią czasu, kiedy to by walnęło. Akurat walnęło w tym momencie. Gdzieś tylko delikatnie ruszyliśmy i zaczął cieknąć. Dobra, złożony. Przygotowujemy się do odpalenia pierwszego. Gotowy? Jeszcze raz przyspieszacz. No i słuchajcie, jak słyszeliście, silnik ładnie pracuje. Nic z niego już nie cieknie. Jeszcze zlikwidowaliśmy tutaj jeden wyciek, bo spod arterii tutaj olejowej ciekł delikatnie olej. Rozgrzaliśmy go. Wszystko jest jak najbardziej w porządku. Ciśnienie trzyma. Jest z nim malutki jeszcze problem, ale tego wam nie zdradzę. To będzie temat kolejnego odcinka. Więc do zobaczenia.